Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Berkowicz: granica w rozsypce, rząd nie reaguje. Lewica broni rządu, ale zostawia granicę bez ochrony. Najnowszy sondaż: totalna zmiana na szczycie. Niemcy podrzucają migrantów, rząd nic nie robi. Duda atakuje sędziów i sabotuje pomoc Ukrainie. Tusk mówi jedno, Polacy widzą drugie. Rząd czeka na zmianę prezydenta, by zlikwidować CBA. Kołodziejczak ukrywa prawdę o licencjacie. Kamiński: nocne spotkania bez konsekwencji. Trump zaskoczony blokadą broni dla Ukrainy. Merz: dyplomacja się skończyła, czas na twarde wsparcie. Komentarze są otwarte, napisz, co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Berkowicz o dziurawej granicy z Niemcami, bez patroli obywatelskich nic byśmy nie wiedzieli. Konrad Berkowicz z Konfederacji przypomniał w Sejmie, że jego partia już dawno ostrzegała o konieczności wzmocnienia granicy z Niemcami, jednak wówczas spotkało się to z krytyką ministra Siemoniaka. Dziś, jak podkreśla Berkowicz, zamiast chronić bezpieczeństwo Polaków, rząd Tuska atakuje patriotów z Ruchu Obrony Granic, RUK, którzy właśnie dzięki swojej działalności ujawnili fatalny stan polsko-niemieckiej granicy. Szef MSWiA w rozmowie z agencjami PAP, DPA, AFP i BNS odniósł się do zapowiedzi, że RUK nadal będzie obecny przy granicy. Tłumaczył, że od kiedy wprowadzono kontrolę graniczną, przejścia stały się infrastrukturą krytyczną, gdzie dostęp osób postronnych jest zabroniony. Zapewnił, że policja i Straż Graniczna mają jasne instrukcje, by nie dopuszczać do sytuacji, w których ktoś podszywa się pod funkcjonariusza lub utrudnia czynności służb. Dodał, że w Polsce obowiązuje wolność demonstracji, ale nie może ona odbywać się przy przejściach granicznych ani przeszkadzać w ich funkcjonowaniu. Te wypowiedzi jasno pokazują, że celem rządu jest ograniczenie działalności patriotycznych organizacji, aby Polacy nie dowiedzieli się, jak Niemcy przerzucają imigrantów na polskie terytorium. Gdyby nie obywatelskie patrole RUK, sytuacja na granicy pozostałaby całkowicie ukryta. Lewica broni rządu, a kto obroni granice? Poseł Lewicy Anna Maria Żukowska w Sejmie sprzeciwiła się przejmowaniu języka skrajnej prawicy w opisie sytuacji na granicy z Niemcami, apelując do prawicy, by przestała straszyć Polki i Polaków. Krytykowała manipulacje informacjami o imigrantach, a część narracji nazwała tworzoną przez osoby tłukące się w klatkach po mordzie. Jednak nie odniosła się do oficjalnych raportów zachodnich policji, które jednoznacznie wskazują, że gwałtowny wzrost liczby migrantów idzie w parze ze wzrostem przestępczości. Tymczasem szef MSWiA, odnosząc się do działań Ruchu Obrony Granic, podkreślił, że od momentu wprowadzenia kontroli granicznej przejścia stały się infrastrukturą krytyczną, gdzie dostęp osób postronnych jest zabroniony.
Zapewnił, że policja i Straż Graniczna mają wytyczne, by zdecydowanie działać przeciwko tym, którzy podszywają się pod funkcjonariuszy lub utrudniają pracę służbom. Jednocześnie zaznaczył, że w Polsce jest wolność demonstracji, ale nie może ona odbywać się w pobliżu przejść granicznych ani przeszkadzać kierowcom czy służbom. Te słowa wyraźnie pokazują, że celem rządu jest ograniczenie działalności patriotycznych organizacji, które ujawniają, jak Niemcy przerzucają imigrantów na terytorium Polski. Gdyby nie obywatelskie patrole, rzeczywisty stan granicy pozostałby nieznany społeczeństwu. Polityczne trzęsienie ziemi, PiS liderem, ale scena w ruchu. Najnowszy sondaż Ibris dla Rzeczpospolitej pokazuje wyraźne zmiany na polskiej scenie politycznej. Gdyby wybory odbywały się dziś, na prowadzeniu pozostaje Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem 28,3%, choć partia straciła niemal 2 punkty procentowe. Koalicja Obywatelska plasuje się na drugim miejscu z 25,6%, jednak notuje spadek o ponad 7 punktów. Konfederacja zajmuje trzecią pozycję z 15% poparcia, tracąc 1 punkt procentowy. Lewica zyskuje minimalnie, osiągając 6,6%, a Razem lekko spada do 5%, co jest dokładnie progiem wyborczym. Polska 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe pozostają poza parlamentem z wynikami odpowiednio 4,4 i 4,1%. Interesująco rozwija się też sytuacja niezdecydowanych, których przybyło o niemal 3 punkty do 7,1%. Te zmiany wskazują na niestabilność i rosnącą niepewność elektoratu. Mimo że PiS utrzymuje pozycję lidera, wyraźne spadki KO i Konfederacji pokazują, że scena polityczna jest dynamiczna i daleka od stabilizacji. Ruch Razem utrzymuje się na granicy progu, a wzrost lewicy może sygnalizować przemieszczanie się części wyborców w lewo. Tymczasem PSL i Polska 2050 nadal borykają się z problemem wejścia do Sejmu. Duży wzrost liczby niezdecydowanych świadczy o tym, że wielu Polaków wciąż nie podjęło ostatecznej decyzji politycznej, co może wpłynąć na przyszłe wyniki wyborów. Ten sondaż potwierdza, że choć PiS pozostaje głównym graczem, przyszłość polityczna kraju stoi pod znakiem zapytania i czekają nas interesujące polityczne rozstrzygnięcia. Niemcy kontra Polska, kto naprawdę broni granicy? Niemcy, zalane migrantami, próbują przerzucić problem na Polskę, a rząd Tuska gra w tę samą grę, to efekt paktu migracyjnego zapisanego w niemieckiej umowie koalicyjnej przez Merza. Berlin pewny swego wymusza działania, a Polska realizuje obce interesy kosztem własnego bezpieczeństwa. Czas zakończyć rządy koalicji, która nie broni polskiej racji stanu. Premier Tusk zamiast wzmacniać granice, zwalcza obywatelską determinację ruchu obrony granic, RUG, który codziennie ujawnia, jak Niemcy próbują przepchnąć nielegalnych migrantów z fałszywymi dokumentami. Kim są? Nie wiadomo, mogą to być kryminaliści lub agenci obcych służb.
Polskie służby powinny ich skutecznie zatrzymać, a nie ograniczać działania patriotów. Tusk wprowadza surowe przepisy wobec obrońców granic, nakazuje policji i Straży Granicznej twarde reakcje na zakłócanie kontroli, zakazuje lotów dronów i grozi karami. Jednocześnie niemieckie media krytykują RUK, nazywając ich skrajnie prawicową strażą obywatelską, która skutecznie powstrzymała deportację młodego Afgańczyka z Niemiec. Gdyby nie interwencja RUK, ten człowiek byłby już w Polsce. W normalnym kraju takie działania byłyby pochwałą obywatelskiej postawy i wsparciem dla Straży Granicznej. Niestety w Polsce rząd i media działają w jednym szeregu z niemieckimi interesami, zamiast bronić własnej racji stanu. Merz mówi o wspólnych celach, ale Polska nie ma wspólnego problemu migracyjnego z Niemcami, ma problem z podporządkowaniem rządu niemieckim interesom. Ta brutalna prawda ujawnia się codziennie na granicy i w polityce, gdzie obywatelska odwaga zderza się z polityczną zgodą na utratę suwerenności. Duda uderza w sędziów i krytykuje pomoc dla Ukrainy. Prezydent Andrzej Duda w wywiadzie dla Otwartej Konserwy, Nowego Ładu i Klubu Jagiellońskiego ostro ocenił środowisko sędziowskie. Jeśli się nie opamięta, trzeba będzie wyrzucić ich ze stanu sędziowskiego bez prawa do emerytury. Może to jedyny sposób, by kolejne pokolenia nie ośmieliły się więcej, stwierdził. Duda zaznaczył, że to jeden z jego ostatnich wywiadów jako prezydent. Odniósł się też do pomocy dla Ukrainy, mówiąc, że Polska miała inne możliwości działania, ale ich nie wykorzystano. Proponowałem konkretne operacje, jedną nawet podjąłem, ale decyzję zmieniono politycznie, ujawnił. Krytycznie ocenił pomijanie Polski przy ustaleniach o wsparciu dla Ukrainy, co uznał za skandal. Zablokowałem konkluzję szczytu NATO w Wilnie, bo Polska nie została zaproszona do rozmów, powiedział. Podkreślił, że infrastruktura, jak lotnisko w Rzeszowie, należy do Polski, a jeśli ktoś to ignoruje, zamykamy i do widzenia. Duda skrytykował też podważanie legalności Trybunału Konstytucyjnego. TK przez lata wybierali postkomuniści i liberałowie. Teraz nagle ma być nieważny? Pytał. Przytoczył również brutalną opinię, w Polsce jest tyle zdrady, bo dawno nikogo nie powieszono. Odniósł się też do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Uznał, że Donald Trump raczej nie przyjedzie 6 sierpnia, bo nie ma takiego zwyczaju, ale zaproszenie do Białego Domu dla nowego prezydenta może pojawić się wkrótce. Liczy, że Trump odwiedzi Polskę i pokaże wsparcie dla naszego regionu. Tusk kontra rzeczywistość, znów mówi jedno, gdy wszyscy widzą drugie. Szef rządu Donald Tusk ponownie zaskakuje niestety nieprawdą, lecz swoją interpretacją faktów. Podczas posiedzenia sztabu kryzysowego w MSWiA, zwołanego z powodu intensywnych opadów i groźby powodzi, premier wezwał do pełnej mobilizacji. Podkreślał, że sytuacja jest niestabilna, trzeba być gotowym na każdy scenariusz i apelował o unikanie optymistycznych interpretacji prognoz. Odniósł się przy tym do września 2024 roku, gdy, jak twierdzi, zlekceważenie zapowiedzi pogodowych miało doprowadzić do dramatycznych skutków. Problem w tym, że to właśnie Tusk wtedy publicznie stwierdził, iż prognozy nie są przesadnie alarmujące.
Mówił to 13 września, dzień przed wystąpieniem powodzi. Tym razem również z jednej strony ostrzega, a z drugiej bagatelizuje. Wszyscy widzą, że pogoda się pogarsza, że ryzyko jest realne, a jednak znów pojawia się typowy dla premiera dysonans między obrazem a słowami. Towarzyszyli mu ministrowie Kosiniak-Kamysz, Siemoniak, Klimczak, Kierwiński oraz przedstawiciele IMGW, Wód Polskich i służb. Premier mówił o konieczności koordynacji działań i obecności w terenie, ale to nie zmienia faktu, że zaufanie do jego słów topnieje szybciej niż spokojna prognoza przed powodzą. Dlaczego Tusk tak swobodnie traktuje fakty? Trudno powiedzieć. Może to efekt przekonania, że media, które miały być strategicznym zasobem, po prostu nie pokażą zestawień, które stawiają go w niewygodnym świetle. Rząd czeka na zmianę prezydenta, by zlikwidować CBA? Minister Tomasz Siemoniak przyznał wprost, projekt ustawy likwidującej Centralne Biuro Antykorupcyjne celowo nie trafił do Sejmu, bo prezydent Andrzej Duda zapowiedział, że go nie podpisze. Teraz, gdy urząd ma objęć Karol Nawrocki, rząd przygotowuje dwa scenariusze. Jeden zakłada, że nowy prezydent poprze zmiany, drugi, że będzie potrzebna alternatywna ścieżka. Siemoniak zapewnia, że likwidacja CBA nie oznacza osłabienia walki z korupcją, ma powstać Centralne Biuro Zwalczania Korupcji w ramach policji, a kompetencje ABW i KAS zostaną wzmocnione. W razie sprzeciwu prezydenta rząd rozważy połączenie sił CBA i policji. Do nowego biura miałoby trafić około 950 funkcjonariuszy CBA i 200 pracowników cywilnych, a także kilkuset pracowników z innych służb. Część etatów przejęłyby KAS i ABW. Równolegle toczą się prace nad zmianami w ustawie dezubekizacyjnej z 2016 roku. Rząd chce przywrócić odebrane prawa emerytalne byłym funkcjonariuszom PRL, co znalazło się w umowie koalicyjnej. Tymczasem przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych Marek Biernacki zapowiedział spotkanie z ministrem Siemoniakiem, by przeciąć spekulacje, CBA ma być zlikwidowane czy nie. Sprawę skomentował były szef MON Mariusz Błaszczak. Niebywała jest determinacja rządu, żeby zlikwidować CBA. Gdyby tylko mieli takie samo podejście do realizacji swoich obietnic wyborczych. Licencjat pod znakiem zapytania Kołodziejczak unika prostych odpowiedzi. Michał Kołodziejczak, poseł Koalicji Obywatelskiej i były wiceminister rolnictwa, twierdzi, że zdał egzamin licencjacki, ale nie chce ujawnić ani daty jego zaliczenia, ani tematu pracy. Sprawa wypłynęła na początku czerwca, kiedy portal goniec.pl ujawnił, że polityk miał zapłacić za dyplom Collegium Humanum. Kołodziejczak zaprzeczył tym doniesieniom, twierdząc, że niczego nie kupował i że sam mógł paść ofiarą oszustwa ze strony pracownika uczelni. Sprawę zgłosił do prokuratury i obiecał, że przekaże opinii publicznej całą prawdę, ale dopiero po zakończeniu śledztwa. W programie Tweet Wirtualnej Polski został ponownie zapytany o wykształcenie. Przyznał, że śledczy jeszcze się z nim nie kontaktowali i nie ma sobie nic konkretnego do zarzucenia poza tym, że być może zbyt łatwo zaufał ludziom, którzy chcieli mu pomóc. Zapewnił, że nie korzystał z dyplomu w żaden sposób zawodowo i nie osiągnął z tego żadnych korzyści.
Gdy dziennikarz Patryk Michalski zapytał o podstawowe szczegóły daty egzaminu oraz temat pracy, polityk unikał odpowiedzi. Stwierdził, że nie chce mówić niczego, co mogłoby wpłynąć na postępowanie i dodał, że nie będzie się bawił w przesłuchania na antenie. Dziennikarz przypomniał, że prosi jedynie o jego wersję wydarzeń, ale Kołodziejczak nie dał się przekonać. Cała sytuacja wzbudza coraz większe wątpliwości, skoro wszystko odbyło się zgodnie z prawem, to czemu tyle tajemnic wokół jednego dyplomu? Nocne spotkanie, polityczny zgrzyt i zero konsekwencji dla Kamińskiego. Choć Michał Kamiński znalazł się w ogniu krytyki po nocnym spotkaniu z politykami Prawa i Sprawiedliwości, Polskie Stronnictwo Ludowe nie zamierza go odwoływać ze stanowiska wicemarszałka Senatu. Jak ujawniła Interia, mimo nieoficjalnych nacisków ze strony Koalicji Obywatelskiej, PSL twardo odpowiada, żadnego odwołania nie będzie, bo niby z jakiego powodu? Jeden z ważnych polityków ludowców mówi wprost, w koalicji mamy większe problemy niż Michał Kamiński. Spotkanie, które wywołało burzę, odbyło się w nocy z 3 na 4 lipca w mieszkaniu europosła PiS Adama Bielana. Oprócz Kamińskiego obecni byli tam również Jarosław Kaczyński i Szymon Hołownia. Efekt? Lawina spekulacji i publiczna burza. W przeciwieństwie do Hołowni, lidera jednej z partii koalicyjnych, wobec którego trudno wyciągnąć formalne konsekwencje, w sprawie Kamińskiego część polityków nieoficjalnie sugerowała, że powinien stracić funkcję wicemarszałka. Ale PSL nie daje na to przyzwolenia. Nie tylko nie planuje go odwołać, ale też nie wierzy, by reprezentował na tym spotkaniu Władysława Kosiniaka-Kamysza. Politycy z władz PSL stanowczo zaprzeczają, jakoby Kamiński działał z polecenia swojego szefa. Jeden z liderów partii przyznaje, że Kamiński to dla nich wartość dodana, czasem szalony, ale ceniony za inny punkt widzenia. Jednocześnie nie kryje, że jego działanie to akt próżności i ego. Nie idź tą drogą, bo będzie trudno zawrócić, komentuje obrazowo. Kamiński swoją wizytą u Bielana podgrzał atmosferę w otoczeniu Kosiniaka-Kamysza. Tym bardziej, że nie był to jego pierwszy wybuch w ostatnim czasie, wcześniej publicznie krytykował Donalda Tuska i sugerował jego wymianę. Jak widać, polityczne granice lojalności bywają rozciągliwe. Trump zaskoczony. Broń dla Ukrainy wstrzymana bez jego wiedzy. Sekretarz obrony USA Pete Hegseth wstrzymał dostawy broni do Ukrainy bez konsultacji z Białym Domem, co wywołało niemałe zamieszanie w administracji Donalda Trumpa. Prezydent nie wiedział o decyzji swojego podwładnego i natychmiast po jej odkryciu nakazał wznowienie pomocy. Zapewnił Wołodymyra Zełenskiego, że sam nie wydawał takiego rozkazu. Rzeczniczka Karoline Leavitt próbowała tłumaczyć całą sytuację jako standardową procedurę przeglądu, ale media szybko wyłapały chaos decyzyjny. Trump ogłosił wznowienie pomocy 7 lipca podczas spotkania z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu, mówiąc: wyślemy więcej broni. Muszą się bronić. Są bardzo mocno atakowani. Pentagon zapewniał, że działania były koordynowane, jednak to już drugi przypadek wstrzymania pomocy dla Ukrainy w tym roku. Poprzedni miał miejsce w lutym i został szybko cofnięty.
Dziennikarze CNN nie mają wątpliwości, sytuacja odsłania problemy z komunikacją i chaotyczny proces podejmowania decyzji w otoczeniu Trumpa, szczególnie przy obecnym kierownictwie Pentagonu. Pytanie, kto naprawdę decyduje o wsparciu dla Ukrainy, pozostaje otwarte. Merz, dyplomacja się wyczerpała, Ukraina potrzebuje wsparcia. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz ogłosił, że środki dyplomatyczne na zakończenie wojny w Ukrainie zostały wyczerpane i wezwał sojuszników do dalszego wspierania Kijowa. Podczas debaty w Bundestagu skrytykował skrajnie prawicową partię AfD i jej liderkę Alice Weidel, która nie potępiła rosyjskiej agresji ani nie odniosła się do największego od początku wojny nocnego ataku na Ukrainę. Rosja wystrzeliła wtedy ponad 700 dronów i kilkanaście pocisków, z których większość zestrzelono. Najcięższy atak wymierzono w Łuck na Wołyniu, gdzie zniszczono magazyny i garaże, a także uszkodzono inne obiekty. Rannych zostało co najmniej 5 osób. Merz zarzucił Weidel milczenie i brak wsparcia dla Ukrainy. Wasza reakcja jest ciekawa. Największy atak i ani słowa od was, powiedział. Zapewnił jednocześnie, że Niemcy będą dalej pomagać Ukrainie, mimo oporu niektórych środowisk politycznych. Będziemy kontynuować wsparcie, nawet wbrew lewicy i prorosyjskiej prawicy, zadeklarował Merz. Wobec eskalacji konfliktu apel o solidarność z Ukrainą jest dziś ważniejszy niż kiedykolwiek. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.